Z chęcią zobaczyłbym, jak robisz odcinek z formatu Keep Loan Sell z piłkarzami Ajaxu, coś jak piłkarzyki robią na swoim kanale. W sumie, to czemu nie? To jest taki materiał, że się nie muszę przygotowywać. Cześć, ja się nazywam Tomasz, ten kanał nazywa się tak, no i jesteśmy po klęsce Ajaxu w Eindhoven, jesteśmy w momencie, w którym Ajax dopiero co ogłosił swojego nowego, tymczasowego do końca sezonu szkoleniowca, czyli Johna van Schipa i to jest chyba dobry moment, żebym powiedział wam, co sądzę o kadrze ekipy z Amsterdamu, właśnie w ramach tego formatu, kogo bym zatrzymał, kogo bym wypożyczył, a kogo bym po prostu posłał w diabły. Bez zbędnego przedłużania jedziemy. Bramkarze. Geronimo Rulli. Sprzedałbym. Ja bardzo szanuję Geronimo Rulliego, szanuję jego warsztat, szanuję to, że jest aktualnie najlepszym po prostu bramkarzem w kadrze Ajaxu, ale też jest człowiekiem, który ewidentnie nie czuje się w Amsterdamie dobrze i nie mam poczucia, żeby to był golkiper absolutnie nie do zastąpienia. Jeżeli nie potrafił się zaaklimatyzować w Holandii, jeżeli to nie jest jego miejsce na piłkarskim świecie, to po prostu bym go puścił, bo jestem przekonany, że będzie się udało znaleźć kogoś lepszego. Nawet jeżeli ogólnie rachunek zysków i strat Rulliego w Amsterdamie jest w moim odczuciu pozytywny. Remco Pasveer. Zostawiamy. Remco Pasveer jest gościem, który zbliża się powoli do 80. Totalny weteran, krótko mówiąc. Za każdym razem, kiedy tylko pojawiał się w Ajaxie w bramce, dawał pewność. Nie jest to bramkarz wybitny, ale wydaje mi się, że jego obecność w szatni, takiego naprawdę doświadczonego kolesia i to, że jest jakąś tam ostatnią deską ratunku, taką sensowną, sprawia, że nie ma powodu, żeby się długo włosego siwego pozbywać. Jay Gorter. Zostawiamy. Jay Gorter jest młodym bramkarzem. Może pochwalić się tym, że jeszcze w barwach swojego poprzedniego klubu zaliczył rekordowy sezon pod względem czystych kont na zapleczu Eredivisie i w Ajaxie różnie to bywa bardzo naprawdę. Zalicza wcale nie tak mało udanych interwencji pod nieobecność kontuzjowanego aktualnie Rulliego, ale też całą furę klopsów, nie jest też zbyt pewny na przedpolu i no zostawiłbym go, ale głównie dlatego, że to jest chłopak, który jest z Amsterdamu, wielokrotnie manifestował przywiązanie do klubu i przez wzgląd na to dałbym mu jeszcze po prostu trochę więcej szans, ale chyba tylko i wyłącznie dlatego, to jest już na granicy dla mnie. Diant Ramaj. Zatrzymać. Niemiecki golkiper sprowadzony przez Svena Mislintata zagrał w dwóch spotkaniach jak do tej pory, puścił 7 bramek, ale podobał mi się. Podobał mi się, bo lepiej od Gortera w moim odczuciu wygląda na przedpolu, lepiej od niego też wydaje mi się operuje piłką. Żadna z tych 7 bramek, no może jedna czy dwie, nie idą na jego konto, zaliczył też parę udanych interwencji. Nie wiem, czy to jest golkiper na lata, ale wydaje mi się, że tu i teraz jest po prostu Ajaxowi potrzebny. Także zdecydowanie zatrzymałbym. Obrońcy. Josip Sutalo.
Zatrzymać. Gość, który kosztował ponad 20 milionów euro i jak do tej pory pokazał się tylko i wyłącznie ze złej strony. Zatrzymałbym dlatego, że jest jeszcze bardzo wcześnie i że to jest chyba jeden z tych piłkarzy, którzy najgorzej znosili to, że Ajax miał parodysta zamiast trenera, czyli Maurice'a Steijna. Ostatnie dwa spotkania pojawiały się przebłyski tego, że ten gość chyba coś faktycznie potrafi. Bardzo mocno bym się przyglądał i na koniec sezonu zastanowiłbym się, czy może jednak faktycznie by go nie pogonić, żeby zminimalizować straty, żeby nie czekać nie wiadomo na co, bo to jest taka sytuacja, że wydaje mi się, że może się okazać, że to po prostu nie jest piłkarz, który po prostu jest dostosowany do tego, nie wiem, jaka jest woda, temperatura i w ogóle atmosfera w Amsterdamie i to jest ten problem, bo talent na pewno ma i też nie bez powodu jest reprezentantem było nie było silnej Chorwacji. No tu i teraz zatrzymałbym, na koniec bardzo poważnie bym się zastanowił, czy go po prostu dalej nie pogonić. Jorrel Hato. Zatrzymać! To jest najlepszy w tym sezonie piłkarz Ajaxu, 17-latek, największy talent w Amsterdamie, środkowy obrońca, lewy obrońca, ktoś, kto ma w sobie jakieś ślady tego, co dawał drużynie Jurrien Timber. No nie wyobrażam sobie sytuacji, w której młody by odchodził. Bardzo mocno trzymam kciuki, że podpisze nowy kontrakt. Ahmed Can Kaplan. Wypożyczyć. Kaplan przyszedł przed poprzednim sezonem do Ajaxu i no nie pograł za bardzo, bo jest człowiekiem, jak się okazuje, chyba szklanką, cały czas kontuzjowany i to nie był tylko jeden uraz, parę, był jeden poważny, ale nałożyło się też kilka innych kontuzji. Wydaje mi się, że kiedy tylko <laughs> będzie zdolny do gry, no jest jednak, nawet jeżeli nie ma super jakości w tej obronie, to jest jednak tłok. Wydaje mi się, że powinien pójść do trochę słabszej ekipy i przede wszystkim nabrać rytmu meczowego, po prostu zebrać trochę minut w seniorskiej piłce. Najlepiej oczywiście w Holandii, żeby łapać to, jak ta liga wygląda. Jakov Medić. Zatrzymać. Transfer z drugiej Bundesligi. Gość, który przyszedł z FC Sankt Pauli, gość, który no, w swoim debiucie sieknął niesamowitą bramkę w meczu z Heraklesem, bardzo ważną, bo na 1-1 wtedy. Nie jest to człowiek, który najlepiej czułby się z piłką przy nodze, ale daje centymetry, daje charakter z dużym poświęceniem, po boisku biega i tam rzuca się pod nogi wszystkim i tak dalej. Wydaje mi się, że jest taki obrońca potrzebny. Najlepiej, żeby to był trzeci, czwarty stoper, a nie ktoś, kto decydowałby o obliczu defensywy 1, ale wydaje mi się, że jest miejsce dla Chorwata w tej drużynie. Borna Sosa. Zostawić. Zdecydowanie zostawić. To jest jedyny piłkarz w kadrze Ajaxu, który potrafi sensownie dośrodkować piłkę. Gość, który jest w ścisłej czołówce, jeżeli chodzi o wykreowane sytuacje. Jasne, ma poważne problemy z defensywą, z ustawieniem tam i tak dalej, z pojedynkami 1 na 1, ale to też jest kwestia taktyki całej drużyny. No czasami ma się takich piłkarzy, no przy zachowaniu wszelkich proporcji, takich jak Marcelo na przykład. No trzeba ustawić całą drużynę pod to, że ma się takiego gościa. Sosa na tej lewej obronie daje tyle dużo, że z przodu, że wydaje mi się, że trzeba go trzymać. Gaston Avila.
Sprzedać. No na ten moment sprzedać. Nie pokazał absolutnie niczego, co usprawiedliwiałoby dwucyfrową kwotę transferową. Zarówno na lewej obronie, zwłaszcza tam i na środku obrony wyglądał jak do tej pory po prostu źle. I ja wiem, że bardzo mało jeszcze spotkań rozegrał jak do tej pory w barwach Ajaxu. Często siedzi na ławce, ale no, w ramach tego formatu, jeżeli ktoś by mi powiedział, czy tego gościa trzeba trzymać, czy należy się go pozbyć, no to na ten moment wydaje mi się, że jeżeli przyszłaby oferta za takie same pieniądze, jakie Ajax za niego zapłacił, to po prostu Avilę bym pogonił. Anas Salah-Eddine. Zatrzymać. Przy założeniu, że poganiamy Avilę, Ajaxowi jest potrzebny ktoś, kto może grać na lewej obronie, pomijając Hato, który powinien grać na środku obrony cały czas w moim odczuciu. No i Salah-Eddine nie jest wybitnym zawodnikiem. Wydaje mi się, że takim zawodnikiem nigdy nie będzie. Powinien być zapleczem na lewą obronę. Wychowanek klubu, gość, który czuje piłkę, jaką gra Ajax i gość, który też może obstawić środek pomocy w razie potrzeby. No nie jest to ktoś, kto uważam, że powinien stanowić kręgosłup tej ekipy, ale ktoś taki na rezerwę, w miarę solidny i uniwersalny zawsze się przyda. Devyne Rensch. Sprzedać, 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 sprzedać. Rensch to oczywiście jest bardzo utalentowany piłkarz, ja nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Technicznie bardzo zdolny, ze zmysłem do gry z przodu, ale zupełnie nie ma głowy do gry w piłkę na tym poziomie w moim odczuciu. W klubie jest już bardzo długo, również w pierwszej drużynie jest bardzo długo. Ma dopiero 20 lat, ale można go traktować w kategoriach jednego z weteranów Ajaxu. No nie rokuje. Od lat jest zero progresu. Często kosztuje Ajax po prostu stracone bramki czy brak pewności z tyłu, także no sorry Devyne, jesteś sympatycznym gościem, ale ja bym się Renscha z Ajaxu pozbył. Anton Gaaei. Zatrzymać. Nie jest to piłkarz, który by mi imponował, ale z tego, co widziałem jak do tej pory, jeżeli pozbywamy się Renscha, to Gaaei spokojnie by się nadał na tego drugiego prawego obrońcę. Wydaje mi się, że jest bardziej odpowiedzialny mimo wszystko z tyłu, nawet jeżeli też łatwo daje się często ogrywać. Dośrodkowania ma też całkiem spoko. Nie jest tak technicznie zaawansowany jak Rensch, ale lepiej wybiegany też mam takie wrażenie. No jako ten rezerwowy prawy obrońca bez zachwytu, ale bym go zatrzymał. Wydaje mi się, że to też jest jeden z tych piłkarzy, którzy bardzo cierpiał na brak pewności siebie pod Maurice'em Steinem i no, zmiana warty na stanowisku trenera Ajaxu może mu bardzo pomóc, on może być jednym z większych beneficjentów tej zmiany. Pomocnicy. Sivert Mannsverk. Zatrzymać? Nie wiem, nie mam pojęcia, co mogę powiedzieć o Mannsverku. Zagrał jak do tej pory 45 minut w barwach Ajaxu. Słabe, ale tak jak cała ekipa wtedy. No i się połamał. Dużo dobrego o nim słyszałem, także jeszcze chętnie bym go pooglądał, zanim jakieś wyroki wyganiające za drzwi bym tutaj ferował. Benjamin Tahirović.
Zatrzymać. Tahirović nie jest wirtuozem z piłką przy nodze, ale takowym nie był również Edson Alvarez, a miał bardzo ważne miejsce w drużynie Ajaxu. Patrząc na to, że dużo podobnych cech, tylko na niższym poziomie jeszcze jak Edson ma w sobie Tahirović, trzymałbym go. Zawsze sprawia wrażenie gościa mega zaangażowanego, nie odstawia nogi. Wydaje mi się, że z piłką przy nodze od Edsona już jest lepszy. Czasami timing w defensywie i tak dalej nie są jego silną stroną, ale widzę w nim potencjał na to, żeby być no przynajmniej w rotacji zawodnikiem Ajaxu. Silvano Vos. Zatrzymać. Zdecydowanie zatrzymać. Nie ma bardziej utalentowanego pomocnika chyba w Ajaxie w tym momencie, tak mi się wydaje. Dostał trochę minut, potem dostał ławkę z niezrozumiałych dla mnie przyczyn, ale no widać, że jest to zawodnik mega inteligentny, gość, który potrafi organizować grę. Również z tyłu to jest taki no, organizator gry, taki głęboko grający, rozgrywający. Ja uwielbiam takich piłkarzy i w Vosie widzę wszystko to, co chciałbym widzieć w piłkarzu Ajaxu, który no, ma powierzone zadania tego typu. Kenneth Taylor. Sprzedać. Kenneth Taylor to jest gość, który wydaje mi się, że <laughs> po Davim Klaasenie przyjął trochę rolę takiego kozła ofiarnego kibiców Ajaxu. Też wychowanek, też blondyn, też gość, który nie ma jakichś oczywistych atutów w rozegraniu i no był, zwłaszcza w ubiegłym sezonie, kreowany na bardzo ważnego pomocnika, na gościa, który powinien w Ajaxie pełnić w drugiej linii ważną rolę. Ja nie widzę w ogóle u niego rozwoju i jeżeli kolejny trener zamierza go wystawiać na ósemce czy, <laughs> broń Boże, szóstce, to ja tego nie widzę. Pozbyłbym się Taylora. Znowu, to jest gość, który taktycznie przede wszystkim się nie rozwija, zostawia furę miejsca za sobą, źle się ustawia w defensywie. Jasne, ma niezłe uderzenie z dystansu, potrafi też poprowadzić piłkę do przodu, podholować ją, ale to jest za mało, zwłaszcza patrząc na to, ile czasu już jest w pierwszej drużynie i no też fajnie byłoby spieniężyć to, że mimo tego, że nie powinien być, to jest jakiś tam hype wokół niego. Zatrzymałbym go tylko i wyłącznie pod warunkiem, że John van Schip korzystałby z niego jako dziesiątki ewentualnie, takiej rezerwowej w sumie, no bo to jest gość o żelaznych płucach i w pressingu uważam, że tylko jeżeli będzie dobrze prowadzony, to może dawać bardzo dużo pozytywnego Ajaxowi. Ma niezłe uderzenie, potrafi się też znaleźć w polu karnym, trochę jak Davy Klaassen, także jeżeli to w taki sposób trzymałbym Taylora w składzie, ale on ewidentnie chce grać głębiej, dlatego pożegnałbym się. Branco van den Boomen. Zatrzymać.
Ja miałem olbrzymie oczekiwania wobec Branco, który przyszedł z Toulouse za darmo, wychowanek klubu i taki no, organizator, reżyser gry, facet obdarzony znakomitym, długim podaniem, ale nie zawsze grał w wyjściowym składzie w tym sezonie i wydaje mi się, że nie bez powodu, bo ta forma jest dosyć nierówna. Ale jak tylko mu idzie, no to jest znakomity po prostu. Wydaje mi się, że gość potrzebuje rytmu meczowego, po prostu regularnie otrzymywania minut. Ma też dryg do tego, żeby dyrygować resztą ekipy. No jest takim kapitanem tak naprawdę bez opaski w momencie tylko, kiedy na boisku się pojawia. Także trzymam kciuki, że tę opaskę w końcu naprawdę dostanie. No trzymałbym po prostu. Bardzo lubię Branco van den Boomena, bo też po prostu przyjemnie się patrzy na to, jak on gra w piłkę. Ma grację w swoich ruchach, a to jest coś, co zawsze doceniam. Steven Berghuis. Sprzedać. Domyślam się, że to jest opinia, która wielu kibiców Ajaxu podzieli, ale ja nigdy nie byłem fanem Berghuisa. Doceniam jego lewą nogę, doceniam to, że próbuje często brać odpowiedzialność za grę, ale nie jest piłkarzem, który podobałby mi się na prawym skrzydle, jeżeli tam gra, bo nie jest wystarczająco dynamiczny jak na moje lubienie, że tak powiem, a jak są tam ciekawsze opcje. A w drugiej linii no nie zliczę sytuacji, w których Berghuis swoją lekkomyślnością i nieodpowiedzialnością napędzał bardzo groźne kontry rywali. Jest też człowiekiem, który szybko się frustruje i tak dalej. No nie przepadam za nim po prostu i to też nie ukrywam, ma wpływ na moją opinię tutaj. No też nie widzę w nim kogoś nie do zastąpienia. Ma też jedną z wyższych tygodniówek w klubie. No pozbyłbym się go, ale też nie za wszelką cenę. Po prostu jeżeli jakimś cudem ktoś przyszedłby z sensownym pieniądzem za Berghuisa, no to bym się zgodził. Nawet biorąc poprawkę na to, że to jest pozbywanie się kolejnego doświadczonego zawodnika z tej ekipy, która doświadczonych piłkarzy bardzo potrzebuje, ale mimo wszystko wydaje mi się, że Berghuis to nie jest fundament, na którym można byłoby budować przyszłość. Christian Hlynsson. Zatrzymać. Jestem pod dużym wrażeniem tego, co pokazał Hlynsson jak do tej pory, bo to nie jest gość, który w rezerwach jakoś mega mocno by się wyróżniał i który sprawiałby wrażenie, że jest wielką nadzieją na przyszłość dla Ajaxu, a jednak, jeżeli tylko pojawiał się na boisku w tym sezonie, to zostawiał po sobie raczej dobre wrażenie. Jest przede wszystkim bardzo zaangażowany, dużo biega, ma też znowu zmysł do strzelania bramek. No, zdecydowanie bym go zatrzymał. Nie wiem, czy to jest gość, który ma przed sobą jakąś większą karierę w Ajaxie, ale na pewno zasługuje na to, żeby dostać szansę na dłużej i to już teraz, bez żadnych wypożyczeń. Napastnicy. Steven Bergwijn. Sprzedać. Jeżeli jest jeden piłkarz, na którego kibice Ajaxu narzekają najbardziej, to zdecydowanie jest to Steven Bergwijn, który jest też aktualnie kapitanem klubu. No i ja uważam, że to nie jest tak, że Bergwijn wszystko, czego się dotknie, to zamienia się to w kupę, bo czasem napędza jakąś akcję, bo jednak wykorzystuje te karne, ale z drugiej strony to jest jeden z tych piłkarzy, którzy są w stanie Ajaxowi przynieść jeszcze jakieś pieniądze, jeżeli ktoś da się nabrać, bo jeszcze jest całkiem młody, bo sporo kosztował i tak dalej. No i jest niesamowicie jednowymiarowym tym skrzydłowym. Nic tylko przekładanie na prawą nogę i próba strzału i to nie w taki sposób, że zawsze się uda rywala minąć, jak to robił Robben, No nie, jest po prostu fatalny w tym sezonie. Po przyjściu do Ajaxu miał dobre, nie wiem, może 2 miesiące, zaraz po transferze, gdzie strzelał jak najęty. No a tak, to jest nic tylko zawodem i no bardzo mi się nie podoba przygoda Bergwijna w Amsterdamie. Najgorsze w tym wszystkim jest to i w zasadzie to sprawia, że chciałbym, żeby został sprzedany, że to jest gość, no jako kapitan nieławkowalny, on zawsze zaczyna spotkania i zazwyczaj je kończy, z dużą szkodą dla innych piłkarzy w moim odczuciu, także no pogoniłbym po prostu Bergwijna. Carlos Forbs Borges. Zostawić. Wydaje mi się, że to jest najlepszy transfer Ajaxu letni. Bardzo szybki, bardzo entuzjastycznie nastawiony, dużo też pracujący w defensywie, na lewej, na prawej mogący grać skrzydłowy, całkiem skuteczny, no super jest Forbs i wydaje mi się, że to powinien być jeden z filarów tej ekipy. Już nim jest tak naprawdę, no zatrzymałbym zdecydowanie. Jasne, ma jeszcze wahania formy, ale poza tym, no bardzo mi się Forbs podoba i jak najbardziej powinien zostać bez dwóch zdań. Mika Godts. Wypożyczyć. Godts jest bardzo utalentowanym skrzydłowym. Wydaje mi się, że no to też zależy od tego, jak trener będzie to widział i czy na przykład Bergwijn faktycznie odejdzie, ale no albo bym go zatrzymał, albo bym go wypożyczył. On musi dużo grać na pewno, bo to jest bardzo utalentowany, odważny i błyskotliwy technicznie skrzydłowy, także widzę dla niego przyszłość w Ajaxie, ale mam takie poczucie, że on powinien po prostu grać. Czy będzie aktualnie mógł grać, to nie mam pewności, dlatego bym go wypożyczył. Amuriczo van Axel Dongen. Wypożyczyć. Jeżeli co do Godtsa mam wątpliwości, czy powinien zostać, czy powinien zostać wypożyczony, co do Axela nie mam żadnych wątpliwości, powinien zostać wypożyczony, bo po prostu jest za dużo piłkarzy na te lewe skrzydło, na którym czuje się najlepiej. Utalentowany piłkarz, no niestety połamany aktualnie, ale wydaje mi się, że jak najbardziej jest dla niego przyszłość. No, jest bardzo wysoko ceniony przez sztab techniczny w klubie i wydaje mi się, że nie bez powodu. Jeszcze czekamy, aż coś faktycznie mega dobrego pokaże w pierwszej drużynie, ale myślę, że to przyjdzie. Brian Brobbey. Zatrzymać. Skuteczność Briana Brobbeya jest aktualnie wręcz memem. W spotkaniu z PSV strzelił jedną bramkę, ale powinien przynajmniej 3 i jeżeli kiedyś strzela bramkę w jakimś spotkaniu, to zazwyczaj się to tak przedstawia, że to jest absolutne minimum minimorum tego, co powinien był strzelić. Furę sytuacji, również bardzo prostych, marnuje. Ja nie wiem, cały czas jestem w miejscu, że chyba po prostu czekamy, aż coś mu tam w głowie przeskoczy, bo on potrafi. On jest kimś, kto potrafi wziąć na plecy takiego czy innego obrońcę, przepchać się, być jakimś tam, wiecie, punktem odniesienia w ataku, który rozdziela piłki dalej.
No on potrafi, on jest naprawdę bliski moim zdaniem bycia naprawdę fajnym napastnikiem, no tylko, że skuteczność ma wręcz na patologicznie niskim poziomie i do tego stopnia patologicznie niskim poziomie, że zastanawiałbym się, czego się nie pozbyć, ale wydaje mi się, że no, nowy trener, nowe otwarcie to jest szansa na to, żeby dać Brobbeyowi jeszcze jedną szansę, bo to znowu też chłopak z Amsterdamu i to zawsze troszeczkę więcej w moich oczach szans daje piłkarzowi i troszeczkę więcej wyrozumiałości. Ale znowu to jest trochę na granicy tego, żeby poważnie nie zacząć się zastanawiać, żeby go sprzedać. Ale na ten moment dawałbym jeszcze szansę. Chuba Akpom. Sprzedać. To jest trochę podobna sytuacja jak w przypadku Avili, tylko Akpom dostaje jeszcze mniej minut. Wydaje się, że to jest gość, który po prostu nie pasuje do Ajaxu. Ma jakość, ale nie pasuje do tej drużyny. I ja byłem dużym entuzjastą tego transferu, podobał mi się ten pomysł. Facet, który grając na dziesiątce strzelił ponad 20 bramek w Championship i w ogóle wyglądał tam znakomicie. Ale w Ajaxie albo gra na jakichś dziwnych prawych skrzydłach, albo po prostu przez, nie wiem, tam miał takie spotkanie, że 18 minut był na boisku i ani razu piłki nie dotknął. No nie wiem, nie potrafi się odnaleźć, przynajmniej na razie i z tego, co widzę jak do tej pory, to bym po prostu się Akpoma z dużą przykrością, ale jednak pozbył. Mam nadzieję, że to się szybko zmieni, że John van Schip będzie miał na niego jakiś pomysł. Nie wiem, no też jakiś tam wpływ na jego dyspozycję pewnie miało to, że przychodził do klubu jeszcze świeżo po kontuzji, może jeszcze szuka formy, nie wiem, mam nadzieję, ale tu i teraz wydaje się, że to jest po prostu gość, który do Ajaxu nie pasuje. Georges Mikautadze. Zatrzymać. Nie mam pojęcia, co wam <laughs> mogę powiedzieć o tym, bo przychodzi gość, który na zapleczu Ligue 1 załadował 3 wagony bramek, który na samym początku sezonu jeszcze w swoim poprzednim klubie ładuje bramki w Ligue 1, przychodzi do Ajaxu i albo gra gdzieś tak już tam głęboko na skrzydle, albo po prostu siedzi na ławce, gdzie w międzyczasie oczywiście z bardzo słabym rywalem, ale jednak znowu ładuje wagony bramek w reprezentacji Gruzji. Nie rozumiem, co się tutaj dzieje. Mam nadzieję, że znowu, jak się pojawił trener, który mam nadzieję, że ma głowę na karku, to tutaj los się trochę odmieni, <laughs> ale no nie rozumiem, dlaczego nie grał Mikautadze więcej jak do tej pory. No to będzie bardzo śmiałe porównanie, ale ja w nim widzę, przynajmniej z tych kompilacji, które widziałem, które oczywiście są w stanie powiedzieć wszystko o piłkarzu, wiadomo. No mimo wszystko, trochę z Luisa Suareza tam widziałem, napastnika, który jest silny, który ma fajny strzał i który lubi też z boku atakować, także no, trzymałbym go. I to są wszyscy piłkarze pierwszej kadry, jakich Ajax w tym momencie przynajmniej ma. Wydaje mi się, że byłem całkiem wyrozumiały i że większość piłkarzy, no widzę dla nich przyszłość w klubie, bo to nie jest tak, jak mówił Rafael van der Vaart, że ci piłkarze są gówniani i są na poziomie Volendam? Nie, nie są. I wydaje mi się, że spotkanie z PSV, nawet jeżeli przegrane 5-2, to w pierwszej połowie bardzo wyraźnie było widać, że to jest ekipa przynajmniej na, nie wiem, top 6 w Holandii, jak nie lepiej. Także, no, tak to wygląda. Mam nadzieję, że przyjemnie wam się to oglądało. Jeżeli wam się podobało, to zachęcam do zasubskrybowania tego kanału. Kto wie, może pojawi się tutaj jeszcze jakiś materiał, który wam się spodoba. Za wszelkie łapki w górę też będę bardzo wdzięczny. I dzięki za uwagę. Cześć. Dodatkowo musisz też wiedzieć, że oglądasz właśnie zdjęcia kotów, które należą do fundacji Zwierzęcy Telefon Zaufania. Wspaniałe są to gagatki, prawda? Szukają domu. Także jeżeli tylko jesteś z okolic Szczecina i jesteś w stanie w odpowiedzialny sposób się nad tym zastanowić, żeby takiego kota adoptować, no to zachęcam. W opisie tego filmu znajdziesz linka. A jeżeli do Szczecina jest ci bardzo daleko, no to naprawdę zachęcam do tego, żeby poważnie zastanowić się nad adopcją jakiegoś bezdomnego zwierzęcia ze schroniska czy z jakiejś fundacji. Z góry dzięki za choćby zastanowienie się nad tym.